Uwielbiam mówić do pustej sali.
No bardzo ładnie. Zaczynamy.
Dobrze. Witam Państwa. Nowoczesna będzie bronić polskiej edukacji. Mimo zdecydowanego sprzeciwu praktycznie wszystkich ekspertów, również tych ekspertów, na których powołuje się minister Zalewska, samorządów, nauczycieli, rodziców, MEN prze ku reformie edukacji, która skończy się tragedią. Nawet ministrowie PiS widzą zagrożenie dla tej reformy. PiS kieruje się w obszarze edukacji logiką rewolucyjną, logiką, która mówi, że trzeba coś niszczyć zamiast naprawiać. Dlatego Nowoczesna nie ma żadnych wątpliwości, że chociaż Nowoczesna nie ma żadnych wątpliwości, że polską edukację trzeba naprawiać, to trzeba to robić w inny sposób. Mamy wizję, co jest potrzebne polskiej edukacji, że polskiej edukacji potrzebna jest lepsza, praktyczna edukacja, że potrzebna jest edukacja językowa, że potrzebne jest kształtowanie umiejętności interpersonalnych, takich jak praca w grupie czy komunikatywność. Nic z tego nie znajdziemy w reformie edukacji proponowanych przez minister Zalewską. Ale poseł Kaczyński przekłada siłę woli nad jakiekolwiek racjonalne argumenty. Dlatego, że nie stać go na kolejną porażkę, musi przekonać swoje środowisko, że nie ugnie się ani nie cofnie. Tylko ten show jest kosztem polskich dzieci. PiS nie zwraca uwagi na fakty, nie zwraca uwagi na lęki rodziców, nie zwraca uwagi na zagrożenie chaosem, nie zwraca uwagi na zmianę jakości, pogorszenie jakości polskiej szkoły, na koszty dla samorządów. Dlatego my jako Nowoczesna zaczynamy akcję. Bronimy edukacji. Stworzyliśmy stronę bronimyedukacji.pl. Od jutra będzie ona w pełni funkcjonalna. Zapraszamy, zgłoście swoje szkoły, zgłoście jako rady rodziców, zgłoście jako rady szkoły, zgłoście jako dyrekcje szkół, zgłoście jako rady pedagogiczne swoje szkoły, które protestują przeciwko reformie edukacji minister Zalewskiej. Zapraszamy. Będziemy łączyć środowiska, którym leży na sercu dobro polskich uczniów. Będziemy łączyć rodziców, nauczycieli, samorządy, dyrekcje szkół. Zbierzemy szkoły w Polsce, które są przeciwne reformie edukacji. Będziemy razem protestować ramię w ramię ze wszystkimi tymi środowiskami. I jak, proszę Państwa, jeżeli w 2019 roku dwa roczniki pójdą razem do szkół średnich, będzie podwójna konkurencja, to pamiętajmy, to jest rok wyborczy. Prawdopodobnie Prawo i Sprawiedliwość za ten ruch zapłaci w tamtych wyborach. Ale to jest zbyt duża cena, zbyt duża cena dla wszystkich naszych dzieci. To jest zbyt duża cena dla przyszłości Polski. Dlatego już dziś mówimy, przeciwstawmy się tej chaotycznej reformie. Nowoczesna będzie przeciwna tej reformie i będzie wspierać wszystkie protesty przeciwko tej reformie, również protest ZNP 19 listopada. A na razie zapraszamy na naszą stronę bronimyedukacji.pl. Zgłaszajcie szkoły, zgłaszajcie swój sprzeciw, zgłaszajcie swój protest przeciwko reformie edukacji, która skończy się chaosem w polskiej szkole.
Równocześnie bardzo mocno niepokoi nas ideologizacja, która ma miejsce w polskiej szkole. Obowiązkowe modlitwy przed obiadami czy śniadaniami, wysyłanie dzieci na film Smoleńsk, zmiany w programach nauczania, programy, które zacierają granice świeckiego państwa. Dlatego też przypominamy nasz adres mailowy edukacja-interwencja@nowoczesna.org. Bardzo Państwa wszystkich prosimy, zarówno rodziców, jak i nauczycieli, proszę, zgłaszajcie do nas wszelkie próby ideologizacji szkoły. Jeśli coś wyda Wam się niepokojące, napiszcie do nas. My naprawdę pomożemy. Napiszemy interpelację do MEN-u, żądając odpowiedzi, dlaczego taka sytuacja ma miejsce w szkole. Pójdziemy do samorządu, nagłośnimy to w mediach lokalnych i przede wszystkim będziemy starali się pomóc i do takiej sytuacji nie dopuścić. Już napisaliśmy kilka interpelacji, na przykład dotyczących statutów szkół w Łodzi, programów wychowawczych w Gietrzwałcie, wycieczek na film Smoleńsk. Pamiętajmy, ideologizacja szkoły niczemu nie pomoże. Stworzy nowego obywatela, który nie będzie miał kompetencji, nie będzie potrafił znaleźć pracy, nie będzie czuł się szczęśliwy, ale będzie wierny jedynej słusznej ideologii, którą prowadzi poseł PiS Jarosław Kaczyński.
Proszę Państwa, brońmy edukacji. Brońmy edukacji.pl. Zapraszamy na stronę. Proszę zgłaszać swój protest przeciwko reformie edukacji minister Zalewskiej. Najwyższy czas, żebyśmy się połączyli w tym proteście. Najwyższy czas, żebyśmy zahamowali to, co będzie szkodą i niszczeniem polskiej edukacji. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy.